Do pierwszej drużyny T O T S zostało dosłownie siedem dni. Jak się przygotować, żeby jak najlepiej rozpocząć event Team of the Season? Jakie karty kupić teraz, żeby zaoszczędzić jak najwięcej monet, a nawet zarobić na tym, na tej promocji przedsezonowej, która odbędzie się właśnie dzisiaj w piątek o dziewiętnastej i potrwa do końca przyszłego piątku. Biorąc pod uwagę, że takie rozgrzewki przed jakimś dużym eventem zdarzają się w fifie bardzo często i są praktycznie kopiuj wklej, dokładnie takie same, można się łatwo przygotować właśnie na to, co nastąpi, czyli naskupować kart, które przydadzą się właśnie w, tych, w tym tygodniu. Na pewno będziemy dostawać masę S B C do zrobienia. Powolutku można też zacząć inwestować w karty, które przydadzą się właśnie podczas totsów, które moim zdaniem powinny sporo podrożeć, ale najpierw porozmawiamy sobie o kartach, które moim zdaniem jak najszybciej powinniśmy kupić, żeby jak najwięcej zaoszczędzić, a nawet, tak jak wspomniałem wcześniej, zarobić. Zapraszam na Futbina. I tu jak widzicie, tutaj karty osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy już zaczynają troszeczkę, troszeczkę e, drożeć, zwłaszcza osiemdziesiątki trójki, które jeszcze parę dni temu były po poniżej tysiąca, ale osiemdziesiątki dwójki spokojnie możecie kupować po tej cenie, bo chyba niżej nawet się nie można, nie można ich sprzedać, także tutaj raczej nic się nie straci. Ja jestem zawsze za tym, żeby przynajmniej jedną kartę kupić do klubu, żeby oczywiście nie zawalić sobie całej listy transferowej e, dziesięcioma kartami jednego typu, tylko kupić po prostu jedną z każdego rodzaju e, i trzymać je w klubie po prostu na, na ten, w cudzysłowie, event, e, który będzie właśnie dzisiaj e, w piątek e, o dziewiętnastej. osiemdziesiątki trójki myślę, że jeszcze można zainwestować, tysiąc dwieście to nie jest dużo za, za te karty, które moim zdaniem bardzo pójdą do góry. Jeżeli chodzi o osiemdziesiątki czwórki, tutaj są jeszcze poniżej czterech tysięcy, myślę, że do pięciu tysięcy spokojnie też dojdą w pewnym momencie podczas tego, tego tygodnia najbliższego, także tutaj spokojnie jeszcze jest miejsce na inwestycje. Karty osiemdziesiąt pięć już widać, że też drożeją, już in-, inni inwestorzy też je kupują. Jeszcze parę dni temu były poniżej dziewięciu tysięcy, teraz są już prawie po dziesięć, ale to jest jeszcze i tak naprawdę niedużo. E, moim zdaniem te karty mają potencjał, żeby podrożyć znowu do około czternastu, piętnastu, może nawet szesnastu tysięcy, ale przynajmniej te dwanaście, trzynaście też, y, jest bardzo duża szansa, że, że na tyle wskoczą w pewnym momencie podczas tego, tego tygodnia, także spokojnie, osiemdziesiątki piątki to jest też bardzo dobry wybór, jeśli chodzi o inwestycje. osiemdziesiątki szóstki już widać, że też troszeczkę podrożały. Jeszcze niedawno były po trzynaście, czternaście, teraz są po piętnaście, prawie że szesnaście, także już tutaj jest troszeczkę gorzej, ale moim zdaniem też warto, jeżeli macie oczywiście na tyle monet, żeby kupić przynajmniej jedną kartę z tych wszystkich rodzajów kart osiemdziesiąt sześć, to również, również bym się na to, na to pokusił. osiemdziesiątki siódme już są wyżej z uwagi na ten player pick, który wyszedł ostatnio.
E, także te karty już podrożały i moim zdaniem tutaj akurat będzie ciężko na nich zarobić, bo już są bardzo, bardzo wysoko, aczkolwiek moim zdaniem, biorąc pod uwagę, że praktycznie jest duże prawdopodobieństwo, że nie będzie żadnych nowych, ciekawych kart w paczkach w tym tygodniu, to nawet takie karty, które już kosztują po dwadzieścia trzy tysiące, te osiemdziesiąt siedem też mają prawo podrosnąć, także jeżeli macie naprawdę duży budżet, również możecie kupić przynajmniej po jednej z każdego rodzaju. osiemdziesiątki ósemki też po dwadzieścia osiem tysięcy, to nie jest ich najwyższa cena, jaka była. E, tak naprawdę zdarzało się, że wzrastały tutaj, widzicie, nawet po czterdzieści tysięcy chodziły. No to były akurat ewenementy, ale trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć to takie standardowe ceny, jeżeli chodzi o te karty, gdy były do czegoś potrzebne w S B C. Także jest jeszcze dużo, duże pole do popisu, kilka tysięcy na każdej karcie na pewno można zarobić. W wyższe overale raczej bym się już nie pakował. osiemdziesiątki dziewiątki, dziewięćdziesiątki, dziewięćdziesiątki jedynki, mimo tego, że są dosyć tanie, to raczej podczas, podczas toców tych kart będzie bardzo dużo w paczkach, jeśli chodzi właśnie o tocy, które, które raczej powinny tylko obniżać te ceny kart bardzo wysoko ocenionych, bo będzie ich po prostu w paczkach bardzo dużo i w nagrodach za ligi weekendowe, czy, czy no w rozbudowach wszelkiego rodzaju będzie tego pełno, dlatego raczej odpuściłbym sobie karty powyżej osiemdziesiąt osiem, no chyba że naprawdę macie, macie duży budżet i możecie sobie na to pozwolić, to taka inwestycja może się zwrócić, aczkolwiek pewnie będzie trzeba troszeczkę dłużej na to poczekać. Druga rzecz, o jakiej chciałem wam powiedzieć, to inwestycje w karty, które będą dawać linki do kart z danych, z danych lig, które będą aktualnie w paczkach. Najbliższa drużyna T O T S to powinna być Community i Liga holenderska. Dlatego warto spojrzeć sobie na tą ligę holenderską i zobaczyć, jakie karty, grywalne karty oczywiście, mamy w tej lidze, które mogą się przydać innym osobom, które trafią na przykład jedną czy dwie dobre karty z tej ligi i będą chciały nimi pograć, to tak, żeby je zlinkować. No to widać, że na pierwszym miejscu mamy Dirka Kuyta, który kosztuje tutaj siedemset tysięcy. Jeszcze za bardzo nie podrożał. Myślę, że jego cena jeszcze się, jeszcze się trzyma mniej więcej na podobnym poziomie, co, co była wcześniej, aczkolwiek myślę, że ta karta może troszeczkę podrożeć właśnie podczas toców, właśnie gdy będzie ta liga w paczkach. Można oczywiście sobie spróbować zakupić inne karty, które są jeszcze dobre, a które, które mogą się przydać właśnie do, do, do połączeń, połączeń z kartami z Ligi Holenderskiej. Kolega Timber kosztuje stówkę na P C, sto trzydzieści trzy na, na platformach. Też można, też można go wziąć pod uwagę, a chyba że macie go po prostu w składzie, to myślę, że warto go przytrzymać przynajmniej do momentu, gdy, gdy Liga Holenderska będzie w paczkach i myślę, że wtedy te karty będą, będą drożeć. Ale oczywiście można też pójść krok do przodu i moim zdaniem to jest jeszcze lepszy pomysł Bo jak wiadomo, następną ligą, jaka będzie w paczkach bardzo najprawdopodobniej, to Premier League, która jest zazwyczaj pierwsza, jeśli chodzi o top pięć lig w, podczas totsów. Także tutaj te, te karty również mogą podrożeć, zwłaszcza karty, które się nie dostaną do drużyny roku. Aczkolwiek wiemy, jakie karty na pewno się tam nie dostaną, a są dobre. Oczywiście są to Heroesi, tak jak w przypadku Eredivisie i Dirka Kuyta. Tu również można się skupić na kartach um, Heroes, które dają bardzo dobre połączenia ligom e, właśnie, z których są te karty. Dlatego warto się rozejrzeć e, na przykład za, za kartami e, Heroesów z ligi, z Premier League, czyli na przykład Ricardo Carvalho kosztuje dziewięćdziesiąt cztery tysiące, Yaya Toure no to może nie <laughs> akurat, e, ale Mascherano sześćdziesiąt osiem kosztuje na chwilę obecną. Kuyt jest również dobrą kartą, e, którą ludzie grają, e, także można również tutaj spróbować kart właśnie e, z tej ligi e, i powolutku sobie inwestować, ponieważ już jak będzie Liga Holenderska w paczkach i be-, wszyscy będą już wiedzieć, że będzie Premier League następna, no to te karty na pewno podrożeją na tyle, że może być już mało opłacalne kupowanie ich już przed samymi totsami z Premier League. Także w zależności oczywiście ile, ma, ile macie budżetu, no to takie inwestycje można sobie zaplanować już teraz, ponieważ te karty mogą, mogą pójść w górę już przed samymi totsami, a podczas nich no to warto będzie je po prostu sprzedać. Także to były moje porady na dzisiaj, także trzymajcie się, do następnego. Pozdrawiam, cześć.